Dzień dobry, z rana koło południa, gramy w co chcemy, Comand Conquer Zero Hour. Oczywiście druga misja kampanii Chin.
We must be on our guard. Reports say the GLA might attack as revenge for our entering the war.
Tak. Pierwsze 10 minut misji to będzie 100% defensywy, jeżeli dobrze kojarzę. A chyba dobrze kojarzę.
GLA forces! We are under attack!
O, troszeczkę grafika się tam pieprzy, widzę.
The command center! They got the command center!
Sweetaśnie. <clears throat> Dobra.
Remaining forces, report in.
General, the GLA are attempting to destroy our main nuclear power plant.
We will be generous.
Our brave soldiers held off their attack, but at great cost.
Nuke warheads preserved.
And the GLA is still out there. We have several new technologies that should be of great benefit to your mission, General.
We will be generous.
No dobra, czyli mamy się bronić tym, co mamy, a nie mamy zbyt wiele.
We bear gifts.
No dobra. 200 minut nim posiłki przybędą. Sweet aśnie. Dobra. W takim razie potrzebuję trochę
We'll tear through their armor.
jednostek.
We'll tear through their armor here. Moving rocket launcher. We'll tear through their armor.
Jest ich tutaj paru. Co tu jest wsadzone? Ci. Dobra. Akurat będzie trzech.
We'll tear through their armor.
Tu jest czterech. Piąty. A nie, tam już powłazili, tak? No to tutaj. Jak są wszyscy, to są wszyscy. Wezmę sobie jeszcze jeden ten. Potrzebuję tutaj, a
Nuke warheads preserved. Let's pick up some goods.
może nawet ciutkę bliżej, jakby się przestawiła. Nie powinno być problemu.
We will be generous.
A ci przestawcie się tu. O, tu strzelaj. Tutaj ta jedna wystarczy.
Z tej strony trochę obrony jest. Tutaj może jeszcze rzucimy.
General, your reinforcements will arrive in 10 minutes.
Nie mogą mi zniszczyć tej
Yes, understood. Moving now, sir.
jednostki.
We stand together.
Tu jest czterech. Tu jest jakiś budynek.
Immediately.
<clears throat> Sobie go przejmiemy.
We stand together.
Chyba go sobie przejmiemy. Aha, mam nieulepszony ten. To na razie czekać.
Defenders of peace.
Stać jak te piczki.
We stand together.
Ty się trochę cofnij.
Keep the cylinders oiled. Let's get out there.
I'm carrying the big gun.
Więcej przeciw piechoty.
General, I've made contact with one of our spy outposts. They are under GLA attack.
Need a bullet barrage?
If we can rescue them, I can patch into their system and we will be able to call in carpet bombers.
Aha. Czy mam zabezpieczyć tamte tereny, tak? To nie będzie łatwe. Tym bardziej przy siłach, które posiadam.
Ready for orders. Right away. Understood. Right away.
No ale spróbujemy.
Moving now, sir.
<clears throat> 8 minut do przybycia posiłków. Są trzy takie miejsca.
Upgrade complete.
No dobra.
General, our base is under attack. We stand together.
Z tej strony zabezpieczenie jest chyba nawet niezłe.
We stand together. We are the Red Guard.
Tu mam czterech. Biegną żołnierze.
Understood. Right away. We stand together.
Mam nadzieję, że mnie nie zauważą.
Understood.
I będę mógł sobie spokojnie tutaj wejść i przejąć.
Right away. Understood. Together. Standing attention. Raise the red flag.
Przyda się z tego względu, że akurat jest w miarę w takim strategicznym punkcie.
We stand the People's Army. Moving now, sir.
Biegną.
We stand together.
For the Republic!
Dobra.
We have captured the building, sir.
Thank you.
We stand together!
Yep.
Enemies of the state!
Unit lost.
Poszło.
Enemies of the state! For the Republic!
No dobra.
Understood.
Trochę się tutaj wybroniliśmy. A teraz będę potrzebował jakąś wypadówkę w takim razie. Chiny pod tym względem są o tyle dobre, że
The People's Army. We stand together!
startują z jednym.
Congratulations, General. You have been promoted.
We stand together!
Drugi poziom, nice. Z tej strony biegną teraz.
We stand together!
No dobra. Tutaj ktoś jest. Nadciągają jednostki. No tu jest mój Gatling. Póki atakują piechotą, to nie powinno być problemu. 5,5 minuty.
We stand for order. The Middle Kingdom.
Unit lost.
We will shoot them down. They cannot destroy China! Moving now, sir. We stand together! For the Republic! We will shoot them down. The Middle Kingdom.
Dobra.
We stand together!
W miarę chociaż tutaj się zabezpieczamy. Dobra, wy.
General, your reinforcements will arrive in 5 minutes.
Immediately.
5 minut do przybycia posiłków.
Congratulations, General. You have been promoted.
Trzeci promoted. Dobra. To potrzebne, to potrzebne. Coś jeszcze?
We'll tear through their armor.
Wykrada pieniądze.
Tear through their armor.
Może się przydać w sumie.
We'll tear through their armor.
Ready for orders. Yes, sir.
We'll tear through their armor. We'll tear through their armor.
Dobra.
Our base is being attacked!
Udało się ich tutaj ogarnąć. Nie jest to najlepsze rozwiązanie, że oni tak
Let's find the tanks. Track down the enemy.
tutaj mają.
Let's find the tanks.
Dobra. Który jest najbardziej poszkodowany?
Ready for orders.
Ten. To właśnie tu. Powoli, ale się regeneruje. Biedaczek.
We are the Red Guard.
Tear through their armor.
Yes, sir.
Tu niestety już
We'll tear through their armor.
jadą jednostki.
Unit lost.
We'll tear through their armor.
Defenders of peace.
Mhm. Zniszczyli mi. O, ja im tą jedną jednostkę też zniszczyłem.
We'll tear through their armor.
Not good.
We'll tear through their armor.
The People's Army.
Ta, no zapewne.
They cannot destroy China!
Unit lost.
Zapomniałem, że póki nie mam...
Stand together!
Wow.
Tank hunter here.
Prawie mi rozpieprzyli ten barak.
We stand together!
Ten też. Jest mocno obity.
We stand together!
Niedobrze.
Gun barrel spinning.
Ready for orders. We stand together! Yes! The foreign devil. For the Republic! Immediately. Understood. Right away.
Unit lost.
We stand together!
Rapid fire. Keep the cylinders oiled. Push them through.
We stand together!
The mother of all weapons.
Rapid fire.
Unit lost.
Kurde, zniszczyli mi go. Dobra, padł.
We stand together!
Na całe szczęście.
Standing attention. Moving now, sir. Ready for orders.
Bo to i tak jest niezbyt sympatyczna
Stand together!
Gun barrel spinning.
sytuacja. Na szczęście moje gatlingi tutaj są. No i coraz mocniej mnie tutaj haraszują.
China's rocket soldier.
Unit lost.
Yes, General.
Throw everything at them.
Dobra. Tu się obroniliśmy.
Defenders of peace. We will shoot them down. Immediately.
Git.
Yes, sir.
Jest obrona. Jest obrona, jest moc.
Storage tanks sealed.
We bear gifts.
Unit lost.
A, zniszczyli mi go.
General, GLA forces are attacking the nuclear plant.
Fuck. Gdzie? Z której? Nie atakują tam.
We will be generous.
Przewidziało ci się. Jeszcze 17 sekund. Jeszcze ciutkę. Bronimy się wszystkim, co mamy. Więcej wyrzutni rakiet. Prosimy. Trzeba się bronić wszystkim, co możliwe.
General, our reinforcements have arrived.
Jest! Ha! Mała armijka helikopterów.
Unit lost. General, now that our reinforcements have arrived, it is time to eliminate the GLA from this area.
Wiem.
China will grow larger. Make it worth my time. Make room for the napalm bombs. Helix on the scene. Make room for the napalm bomb. What do you have in mind? Make room for the napalm down there. Make it worth my time. Punish them.
Unit lost.
The napalm bomb is ready.
Niszczyli mi tutaj.
Let's hold these guns. Bomb is ready. Target for me.
Coś mi zestrzeliło.
Napalm bomb is ready.
Mój helikopter. No.
Take it over there for now.
Mi się. To nie było miłe.
It's our turn.
Mam was dość.
The napalm bomb is ready.
Dobra.
Who are they?
Unit lost.
Punish them. It's our turn. Construction built to spec.
Jest zniszczone wszystko.
Pull no stops. Who are they?
Destroy everything. Dajcie trochę złotka.
It's our turn. Let's build.
Dobra. Nie będę potrzebował tego.
Nice location.
Będę potrzebował tylko
Ah, yes. That's a good start.
tutaj obstawy. I jeszcze jeden budynek jak coś. Wy będziecie moją jedynką w takim razie.
Helix on the scene. Building the Chinese Empire like a Ton of bricks. It's our turn.
Niszczę co tutaj jest.
Who are they?
Jedną bazę będę miał w takim razie z głowy.
Like a ton of bricks. Like a ton of bricks.
Upgrade complete.
It's our turn.
Cholerne wyrzutnie rakiet. Dobra, udało się.
Pull no stops.
Dobra.
China is under attack!
It's our turn.
Co się dzieje? Wszystko pod kontrolą, panowie.
We have big plans.
Bez paniki.
That's a good choice.
Może wybudujesz, dziękuję.
We live in prosperity.
Unit lost.
Będę wdzięczny. Uuu. Coś mi tutaj rozpieprzyli.
We'll announce when it's done.
Mędy stołeczne. No dobra. Jest obrona, jest moc, tak?
Ruin somebody's day.
Poczekam, aż się troszeczkę zrecoverują. Dobra. Tu już będzie można podbić, przejąć jak coś.
It's our turn.
Chociaż nie wiem, czy będę to robił, czy jest w ogóle sens.
Construction is complete.
Z tego względu, że ja sobie wybuduję tylko armię tych helikopterów i powinno być po wszystkim.
Let's build. A very good plan, General.
Co nie znaczy, że będzie po wszystkim oczywiście, ale raczej jestem optymistą i wiem, że te helikoptery tutaj
Pressure level set. Maintain a smooth ride.
Build orders complete, sir.
zrobią wystarczająco dużą masakrę, żeby
Unit lost.
China has big generals.
się pozbyć tych jednostek.
China will grow larger.
Dobra. Tu ich troszeczkę trzeba osłabić.
Let's build the thunderstorm.
Zaraz mi braknie energii, więc trzeba troszeczkę
Construction is complete. A very good plan, General. Helix on the scene. You have a target for me. Construction built to thunderstorm begin. Pull no stops.
Unit lost.
Building is complete.
I like the big targets.
We're going to ruin somebody's day. You have a target for me?
jedno przejęte.
They look so small from up here. Begin.
Dobra. Przeczekajmy tą chwilę.
Unit lost.
The thunderstorm begins.
China has been generous.
O, zmieszczę tutaj, fajnie. Przyda się jeszcze jedna.
China will grow larger.
Bardzo ładnie. Jak tam moje helikopterki? Jeszcze więcej ich poproszę. I będzie właściwie po wszystkim, jak wyczyścimy te bazy.
Worth my time.
Tu jest barak.
Build orders complete, sir.
Niedobrze. Z tym barakiem to będzie trochę problem.
Unit lost.
Nie ma żadnych szans w ogóle. Pięknie. Dobra. Chciałbym się pozbyć tego.
Unit lost.
I przejąć to. Tutaj jakieś jednostki się pojawiają.
Yeah, what?
Za dużo to mi to nie dało. Dobra. Zniszczone. Fajnie. Nie dajcie się obijać.
Unit lost.
Kurde.
Pull no stops.
Zniszczyć ten bunkier. I zniszczyć im to.
Punish them.
Dobrze, że mamy niezłe healowanie ogółem, bo są na wyższych poziomach. Auto, naprawa, te sprawy, to jest już dobre. Dobra, czołg poszedł.
Unit lost.
It's our turn.
Wykończyć wszystko.
Punish them. Pull no stops. Like a ton of bricks.
Bum, baraczek.
Unit lost.
Poszedł. Zabić. Dobra. Tu mamy jakieś unit loss. Dobra.
Yeah, what?
Ty i ty, Speaker Tower. Reszta Gatlingi.
The bull no stops.
Speaker tower is ready.
Wykończona druga.
They look so small from up here.
Tutaj tylko potrzebne jest, żeby coś broniło, a reszta wykańczamy po prostu helikopterami i tyle.
Take it over there for now.
Unit lost.
Let's haul these guns. We're going to ruin somebody's day. What?
800 kosztuje jedno, tych helikopterów tutaj trochę jest.
What do you have in mind? Yeah, what?
I przyleciały nasze jednostki wszystkie.
What do you have in mind?
Teraz Ctrl 1 i lecimy wykończyć tą największą bazę.
It's our turn. They look so small from up here.
Unit lost.
Make room for the napalm. Who are they? Punish them. They look so small from up here.
Niszczyć.
Who are they? Make room for the napalm is ready. Punish them.
Niszczyć. Tak, przeciwko takim siłom nie ma szans.
They look so small from up here.
Mają tak dobre gatlingi podwójne, że to
Our bomb is ready.
po prostu nie ma siły.
Who are they? Punish them. They look so small from up here.
Zniszczone.
You have a target for me? Punish them. Like a ton of bricks.
<clears throat> Bardzo ładnie.
Over there.
Baza główna.
We're going to ruin somebody's day.
Zniszczyć.
They look so small from up here.
Bardzo ładnie.
Who are they?
Zniszczyć.
Let's haul these guns. Something down there. What do you have in mind?
Dobra.
Take it over there for now. Make it a flyby.
I właściwie została jeszcze jedna baza tylko.
Take it over there for now.
Let's haul these guns.
Unit lost.
Take it over there.
Nie powinno być problemów z tą bazą.
Who are they?
China is under attack!
They look so small from up here. Helix on the secure my time. Who are they? Something down there?
Tu nawet nie trzeba będzie czyścić wszystkiego.
Like a ton of bricks. Who are they? Like a ton of bricks. Pull no stops.
Czołgi. Żadne wyzwanie. Dobra.
Like a ton of bricks.
Wykończyć to.
Pull no stops.
No, tam jeszcze trochę zostało.
Like a ton of bricks.
HP. Nie szkodzi. Wystarczyło barak jeszcze zniszczyć.
We are victorious.
Pięknie. No i druga misja za nami. Bardzo ładnie. No i za chwilę biorę się za misję trzecią. A tymczasem do usłyszenia. Trzymajcie się.